Barbie girl in a Barbie world. Life plastic. It's fantastic. You can brush my hair, brush me everywhere. Imagination is inspiration. Come on, Barbie, let's go. Uh, uh, oh, yeah. Come on, Barbie, let's go. Ooh, oh, ooh, oh, come on, Barbie. Przepraszam, już wyłączyłam muzykę. Dzień dobry. W czym mogę pomóc? Tak, zgadza się. To jest wypożyczalnia płyt C D. E, chodzi o drogę do toalety? Jeśli tak, to trzeba iść prosto i tam w prawo. Przyszedł pan wypożyczyć płytę? Ale wie pan, że to jest wypożyczalnia płyt C D. Takie, które się używało pięć dziesięć lat temu. Tak? Rozumiem. E, czemu jestem zdziwiona? Wie pan, e, jak kiedyś... Historia tego miejsca jest taka, że kiedyś po prostu wygrałam miliony w totolotka i nie chciałam iść do normalnej pracy i chciałam robić to, co naprawdę kocham, czyli zajmować się muzyką, a że nie znam się na robieniu muzyki, tylko na słuchaniu, to stwierdziłam, że wezmę całą swoją kolekcję płyt, której mam naprawdę ogrom i masę, i otworzę wypożyczalnię płyt. Jestem zbyt sentymentalna, żeby je sprzedać, więc otworzyłam wypożyczalnię za marne grosze i tak naprawdę przychodzą do mnie różne osoby. No tak, nie wiem, może z dwóch klientów tygodniowo się znajdzie. Ale co pana tutaj sprowadza? Również sentyment? Lubi pan po prostu słuchać płyt C D. Rozumiem, to zupełnie tak jak ja. Do tej pory lubię słuchać. Mam nadzieję, że nie przeszkadzają panu moje słuchawki. Nie, nie mam w nich muzyki, ale po prostu tak już się do nich przyzwyczaiłam, że jest mi bardzo wygodnie. To super. Dobrze. Co pana interesuje? Co mogę zaproponować? Ogólnie jakieś moje polecenia. No dobra. Mm, dobra, to może ja przejrzę, co ja tutaj mam. Co mi zostało. E, bo zostało mi bardzo dużo rzeczy. Może tu coś będę miała? Nie. Dobra. E, zagraniczna muzyka jest ok? Dobrze, to ja mogę zaproponować e, coś z popu, e, ale takiego popu bardziej amerykańskiego. Myślę, że tu idealnie sprawdzi się Lana Del Rey swoją płytą Born to Die.
Zna pan Born to Die? Okej, ja mam takie fajne wydanie. Oczywiście jak to płyty u mnie często mogą być wybrakowane, porysowane, e, pudełka trochę pęknięte, ale gwarantuję, że wszystko jest sprawne i działa. Więc mamy taką edycję dwupłytową, oczywiście z płytą Born to Die, ale także bonus z wersją Paradise. To jest płyta taka Paradise Edition. E, zaraz panu przeczytam, jakie fajne utwory się znajdują. I w Paradise Edition mamy um, dość znaną piosenkę Lany Del Rey, Ride, a także American i e, coś, co ja bardzo lubię, Body Electric. Uwielbiam w ogóle ten niewymuszony styl Lany Del Rey, gdzie ona tak śpiewa jakby od niechcenia, takim niby trochę nostalgicznym tonem, a ma to jednak pewną moc. Zna pan to zbyt dobrze. Dobra. Jeśli chodzi o takie nowości, bo dla mnie to jest nowość w mojej kolekcji, raczej nie mam nic nowszego, a ładnych parę latek to już ma, to dobra. Mam tutaj takie trzy propozycje. Hmm. Olly Murs, również pop. To on ma takie piosenki, raczej takie bardziej taneczne, skoczne, wesołe. Jedna z takich bardziej nostalgicznych piosenek, ale wciąż dalej z takim rytmem, to piosenka Dear Darling. Leciała bardzo dużo w radiu. No właśnie, to jest jego płyta Right Place, Right Time. Mhm. Już panu pokazuję. To jest w całkiem dobrym stanie. Nawet mamy całą książeczkę, która jest zazwyczaj dołączona do tego typu płyt. I przeczytam panu parę takich hitów, które kojarzę, że mogą być najbardziej znane. To jest Troublemaker w wykonaniu razem z znanym takim zespołem Flo Rida. O, o tym, jak wspominałam, Dear Darling. Oczywiście Right Place, Right Time, tak jak mówi tytuł albumu. Co tu jeszcze mogło być takiego bardziej znanego? Inner Ninja. Myślę, że Inner Ninja całkiem fajne jest. Mhm. No i dodatkowo do tego ma Pan również wersję D V D, gdyby Pan chciał. Tak, z koncertem. Proszę bardzo, to chyba nawet wszystko powinno działać. Dwupłytowe wydanie. Myślę, że to się bardzo opłaca, bo wypożyczam w takiej samej cenie jak wszystkie tradycyjne jednopłytowe wydania.
Coś jeszcze, jasne. Hmm. Mój ulubieniec, John Newman. E, bardzo znany hit leciał w radiu e, Love, Love Me Again. Ja właśnie od tego utworu naprawdę pokochałam jego utwory. Coś jeszcze znane, znanych? Tak, był na przykład Cheating. Do tego utworu Cheating był również teledysk wydany, tak jak Love Me Again. Więc myślę, że to są takie dosyć znane utwory. E, Ma być. Dobrze. To już odkładam do pana. E, A czy to będzie to wszystko, czy jeszcze coś zaproponować? Coś jeszcze z innych rzeczy. Dobra, bo przygotowałam to jeszcze dla pana Bruno Marsa, ale to już rozumiem, że nie, tak? Dobra. Um, z trochę innej kategorii. Czy tu coś będę miała? Chwileczkę. Co tu mogę być? O! Dobra. Um, coś takiego bardziej mm, alternatywnego. Ja to nazywam alternatywnym popem. Może być Daft Punk. Też bardzo znany zespół z na pewno oryginalną muzyką, taką dosyć elektroniczno-popową. E, tak, mam tutaj e, płytę Random Access Memories. I myślę, że to jest całkiem fajny utwór. E, zobacz, czy mam tą płytę? Mam. Tak ona wygląda. No mówię, niektóre, niektóre mam naprawdę płyty wybrakowane. E, więc no, parę fajnych utworów tu się e, znajdzie. Nie, nie ten styl. Dobrze, zapamiętam. Um, coś łagodniejszego. Dobrze. O, hm. Mam bardzo fajne wydanie. Fajny zespół Above and Beyond. I oni zazwyczaj grają takie typowo utwory, ja to nazywam starym e, slangiem dyskotekowe, czyli po prostu takie e, na imprezy. Ale nagrali bardzo fajną płytę z tymi samymi utworami, tylko że w wersji akustycznej. I bardzo świetnie się ona przyjęła, bardzo dobrze. Nagrali również długą płytę. I na tej płycie to jest chyba akurat pierwsza wersja.
Mam nadzieję, że to pana nie zachęciło, bo ta płyta jest pusta. To opakowanie. Ale jeśli tylko znajdę, to e, od razu dam panu znać. Tutaj niestety nic nie mam, ale tu znajdzie pan również taką e, broszurkę na ich temat. Mm. I tutaj e, jest wszędzie, e, mamy też tekst piosenek. Mm, moja ulubiona to jest na przykład, już panu mówię, przypomnę sobie tytuł. Mm. E, Things Called Love albo mm, Can't Sleep e, oraz Love is Not Enough. To jest bardzo fajne. W ogóle wszystkie mi się tu podobają. Także tak, jeśli pan wróci do mnie yy, i się to panu yy, spodoba i wróci pan do mnie ze zwrotem tej płyty, yy, to ja dla panu to, dla pana to przyszykuję, dobra? W ramach takiej formy narobienia smaku i niespełnienia obietnicy yy, będę wynajmę yy, tą płytę panu za darmo, tak? Będę pamiętać, ja sobie zaraz zapiszę i na pewno poszukam ją dla pana, bo na pewno gdzieś ją mam. Niedawno jej słuchałam, więc pewnie została w moim odtwarzaczu w domu. Podoba się panu. No dobrze, no to będę pamiętać. Yy, ale hmm, z takich rzeczy... Ach, Polska też może być? No dobra, to powiem panu tak. To jest dla mnie taki odrobinę bardziej pojechany Daft Punk, ale nie do końca. Trochę podobnie kreatywny, inaczej podchodzący do tego. Super słowotwórstwo. Zna pan ten zespół? Tak! Świetnie. Wonky One. Tak. Moja ulubiona płyta właśnie Armanda. Bardzo ją lubię. Wonky One i e, Love Lock to też moje jedne z ulubionych utworów i tu nie ma niespodzianki, bo płyta jest na miejscu, także z powodzeniem mogę ją panu wynająć. Okej, dobrze, świetnie, w takim razie odkładam. A pan powie, jaka jest pana ulubiona piosenka z tej płyty? A, rozumiem, no ja też ją lubię. Dziada Rap jest bardzo specyficzny. No dobra, to mamy dwie płytki. Podliczyć pana? Coś jeszcze polskiego? No, nie ma problemu. Powiem panu, że rzadko się zdarzało, żeby ktoś wynajął ode mnie więcej niż dwie płyty, ale okej. Dobra. Coś jeszcze polskiego. E, zostały mi już tylko takie super, super starocie. E, nie wiem, czy to panu pokazywać, czy nie, ale niech będzie. Demono?
Mam płytę właśnie, album o nazwie Stop. Bardzo wymowną. I czy tu mamy takie znane piosenki? No, na tej płycie znajdą się Statki na niebie, Twoje ulice, mhm. O, Szary pył albo Płomień. Sprawdźmy, czy jest płyta na miejscu. Jest. Także w razie czego może być. Coś mieszanego. Tak, miałam. Miałam gdzieś tam jakieś hity z jakiegoś radia zebrane. Bardzo, bardzo stare. Jest. Aż wstyd mi pokazywać, bo jest strasznie, strasznie zakurzona. Moja muzyka R M F. Boże, ja nie pamiętam, który to jest rok. dwa tysiące trzeci, a byłam pewna, że wcześniejszy. Że to będzie koniec lat dziewięćdziesiątych, że to jeszcze ubiegły wiek, ale nie. I co tutaj mamy? E, mamy Kasię Kowalską, Demono oczywiście, Mariusz Smanks, Perfekt, Urszula, Anita Lipnicka, Edyta Górniak, Kasia Kowalska, Perfekt i Patrycja Markowska, e, ponownie Varius Manx, Urszula i znowu Demono i Edyta Górniak. Właściwie śpiewają po kilka utworów, ale sprawdzę jeszcze, czy jest płyta. Jest. Także y, śmiało. Jakie są utwory? Z Demono mamy Nasza jest cała ta noc. Eee, bo to są, no, bo to są covery właśnie polskie w sumie e, znanych piosenek. E, ale w e, Demono śpiewa jeszcze, bo, bo dziś już nie ma nas. Tak, Eltona Johna Sacrifice, tak, zgadza się. E, a Perfect śpiewa Każdy oddech, każdy oddech twój. No, oryginalnie Every Breath You Take. Hmm, dobrze, to odkładam w takim razie. No, powiem tak, zazdroszczę, bo zawsze fajnie wrócić tak z sentymentem, cofnąć się o to jakieś piętnaście lat, prawda? Co z ciekawych rzeczy mam? Powiem panu tak. Z oryginalnych to chyba już wszystko. Ale mam jeszcze trochę nielegali. Wie pan, jeszcze zanim się dorobiłam, bardzo nieładnie robiłam. I po prostu wypalałam płyty. No i mam parę takich rzeczy. Ale mam też parę takich utworów, które sama na komputerze stworzyłam.
No i nie wiem, na przykład e, Dżungla w mieście. Tak ja tam sobie, wie pan, wystukałam na e, programie komputerowym utwory. Albo Bardzo wesoły dzień. Nie wiem, to brzmi jak e, takie przedszkolne piosenki, ale bardzo, bardzo dawno temu to robiłam. Chciałby pan przesłuchać? Ja panu tego nie wynajmę, ja panu to po prostu dam do przesłuchania. Tylko proszę zwrócić, bo chyba to, tego nawet u siebie na komputerze nie mam. O, tutaj widzę nawet są niektóre po dwa popakowane. Dobra, zrobię tak, dorzucę panu gratisowo dwie moje płytki własne i y, skasuję panu tylko za wynajem trzech. Tak. Na ile? Na miesiąc? Dobra. To te, tak jak mówiłam, odkładam dla pana. R M F, ja tylko w systemie odklikam. Pik. O, proszę. Wonky One. Tik. I John Newman, mój ulubiony. Tik. Świetnie. Zatem ten zestaw wędruje do pana. Zapraszam w ciągu miesiąca z oddaniem i za miesiąc oczywiście zapraszam na płytę Above and Beyond, którą mam nadzieję znajdę i będę mogła panu wypożyczyć. To ja bardzo dziękuję. Dziękuję, że przyszedł pan do mojego sklepu. I zapraszam częściej. Ja tu jestem cały dzień. Do widzenia.